Hej, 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 jak mnie słychać? Witam wszystkich w kolejnym odcinku Friday Selections. Święta minęły, ale my dalej zostajemy na kwarantannie. Część z nas pracuje zdalnie, część z nas pracuje w terenie, ale duże grono osób jednak szuka sobie zajęcia, żeby kreatywnie spędzić czas. Ja na przykład zostałem uziemiony w domu, bo nie mogę ani trenować moich klientów tenisa, ani nie mogę produkować i nagrywać filmów dla moich klientów. Więc mam ten czas, który poświęcam Wam, poświęcam kanałowi. I od jakiegoś czasu zastanawiałem się na temat producentów, którzy produkują plecaki. Dochodzę do wniosku, że wybór tego idealnego dla nas plecaka jest naprawdę trudny, bo producenci oferują teraz niezwykle dużo ciekawych i fajnych rozwiązań. Coraz trudniej jest się odnaleźć w tym tak naprawdę, czego my potrzebujemy od tych plecaków, bo nie wiemy, czy potrzebujemy plecaka ładowanego od góry, czy od frontu i nie dowiemy się pewnie tego, dopóki sami nie zaczniemy korzystać z tych plecaków. A wtedy rynek oczywiście wtórny będzie kwitł, no bo to tak naprawdę, co nie przypadło nam do gustu, wlatuje na OLX-a, wlatuje na Allegro. Pozbywamy się tego, co nam się nie sprawdziło i szukamy sobie nowych rozwiązań. Wymyśliłem, że zrobię ankietę. Krótka ankieta na temat tego, w jaki sposób wybieracie sobie plecaki, jakie są wasze kryteria wyboru plecaka na co dzień albo na krótkie wyjazdy weekendowe, bo zależy mi na tym, żebyście sami również przed sobą odpowiedzieli sobie na pytania, czego tak naprawdę potrzebujecie od plecaka, czy też od torby podróżnej, którą zabieracie ze sobą na co dzień w miasto albo na jakieś wyjazdy weekendowe. Ta ankieta ma również pomóc mi w recenzowaniu rzeczy, które chcecie, żebym <laughs> recenzował dla Was, a nie to, co wisi u mnie na wieszaku albo gdzieś głęboko w szafie. Oczywiście są to moje ulubione plecaki, ale niekoniecznie muszą być waszymi ulubionymi torbami czy plecakami. Dlatego fajnie, jakbym poznał, jakie są wasze kryteria, jakie są wasze oczekiwania wobec plecaka. I wtedy postaram się przedstawić te plecaki, które najbardziej są zbliżone do klucza waszego wyboru, jeśli chodzi o plecaki czy też torby podróżne.
Mam takie przemyślenia, że producenci strasznie prześcigają się w tych nowych technologiach. Jest ogromna konkurencja i to dobrze, że taka jest, bo dzięki temu <laughs> mamy już plecaki, które naprawdę osiągają, są niczym technologia z kosmosu. Bardzo dobrze, że producenci robią tak naprawdę albo rozpoczęli robienie tych plecaków dla siebie, bo to oni znajdowali się w konkretnych sytuacjach i to oni dostosowywali do swoich potrzeb tak naprawdę te plecaki. I dzięki temu teraz mamy już plecaki na tyle fajne, które łatwo możemy sobie otworzyć na lotniskach podczas kontroli osobistej i tak naprawdę wyjąć to, co musimy wyjąć podczas kontroli osobistej. To, co nie jest konieczne do wyjęcia, zostaje tak naprawdę głęboko w plecaku, nie musimy po to sięgać. Pojawiają się nowe rozwiązania, z jakimi można się spotkać, jeśli chodzi o pakowanie, o ładowanie, załadunek naszych plecaków. Już nie ładujemy klasycznie, rozpinając od góry, ale możemy ładować plecak od tyłu przez tylny panel, możemy ładować od przodu, otwierając frontowy panel, możemy ładować przez roll top, no i możemy oczywiście ładować też klasycznie, więc producenci dają nam wiele opcji, wiele możliwości, coraz trudniej jest się w tym wszystkim odnaleźć, coraz trudniej jest stwierdzić, jaka opcja jest dla nas najbardziej optymalna, czego tak naprawdę najbardziej potrzebujemy i trzeba się nad tym wszystkim na spokojnie zastanowić, wybierając plecak. Oczywiście nie zastanowić się tylko nad tym, jak chcemy ładować nasz plecak, ale jest też wiele czynników, nad którymi musimy się zastanowić, żeby racjonalnie wydać pieniądze, bo niejednokrotnie są to niemałe pieniądze, jeśli chodzi o taki fajny, profesjonalny, dobrze wykonany plecak, który będzie nam pomagał w naszym podróżowaniu, a nie przeszkadzał, na przykład przez urwane rączki albo przez zniszczony zamek. Plecaki stają się teraz super wygodne. To już nie jest tak, jak było kiedyś, 10-15 lat temu, że plecak służył nam tylko jako narzędzie do przemieszczania się. Miał być pojemny i miał mieć w miarę wygodne pasy ramienne. Teraz plecak jest naszym kompanem w podróży. Ma być przede wszystkim wygodny, ma dobrze odprowadzać powietrze, ma być funkcjonalny, ma być hybrydowy, multifunkcyjny, ma być ładnie zaprojektowany, dobrze wykonany, wodoodporny. Można tak wymieniać w nieskończoność. I w tym całym gąszczu tych wszystkich plecaków, tego co proponują producenci, jest się strasznie trudno odnaleźć, bo jest mnóstwo różnych rozwiązań, na które się zdecydować nie wiadomo. Trzeba <laughs> obejrzeć milion recenzji. Co recenzja to inne zdanie na ten temat, no bo każdy jednak podchodzi indywidualnie ma różną pracę, tak? Jeden potrzebuje otworzyć sobie w całości swój plecak, żeby wyjąć sobie wygodnie aparat czy kamerę. Inny z kolei potrzebuje w biegu dokonać tej czynności i nie potrzebuje, wręcz nie może otworzyć całego plecaka. Musi wyjąć to sobie przez drzwiczki boczne albo wyjąć to sobie szybko od góry. Także w zależności od potrzeb szukamy sobie idealnego plecaka, szukamy sobie najlepszego rozwiązania. Wprowadzane są rozwiązania dla konkretnych grup odbiorców plecaków. Tak jak wspomniałem, są plecaki dla fotografów, gdzie mamy drzwiczki boczne, możliwość szybkiego wyjęcia, włożenia naszego aparatu z obiektywem. Są też rozwiązania dla ludzi uprawiających różne sporty, nie wiem, snowboard, skateboard, narciarstwo. Kolejnym bardzo ważnym i fajnym aspektem, jeśli chodzi o plecaki w obecnych czasach, to jest to, że zdecydowanie, znacznie poprawiła się ich organizacja wewnątrz i na zewnątrz. Mamy mnóstwo funkcyjnych przegródek, kieszeni, zapinanych na suwak, półprzezroczystych, z kieszenie meszowe. Także możemy sobie tak zaaranżować przestrzeń wewnątrz plecaka i na jego zewnętrzu, żeby komfortowo podróżować i w łatwy sposób mieć łatwy dostęp do rzeczy, które pakujemy sobie do plecaka, a nie wszystko do jednego wora i grzebiemy tam jak <laughs> w damskiej torebce, szukając i nie znajdując rzeczy, po którą sięgnęliśmy. Te wszystkie udogodnienia i te nowinki technologiczne powstają, szanowni użytkownicy, dzięki Wam. Bo te mądrzejsze firmy, które słuchają swoich odbiorców, swoich użytkowników, po prostu tworzą te plecaki razem z Wami. To jest bardzo fajne, że ten kontakt z klientem tych firm nie kończy i nie zaczyna się tak naprawdę na rozmowie gwarancyjnej, ale zaczyna się już na wczesnym etapie produkowania tych plecaków. Gwarancja dożywotnia i świetnie działające biuro obsługi klienta wreszcie na całym świecie, już nie tylko w tych krajach, gdzie te plecaki są produkowane albo sprzedawane, ale ja, kupując plecak ze Stanów Zjednoczonych, mam pewność, że tak naprawdę w krótkim czasie ten plecak może zostać zareklamowany, reklamacja może zostać uznana i odsyłają mi albo naprawiony plecak, albo wysyłają mi nowy egzemplarz tego plecaka. To jest trochę taka sytuacja win-win, bo ja płacę więcej za produkt, ale mam tą gwarancję dożywotnią i mam też tą pewność, że ona zostanie dobrze rozpatrzona pozytywnie w moją stronę, ale też pozytywnie w ich stronę, bo ja jestem ich klientem niejednorazowym. Ja sobie obserwuję, co oni produkują, co oni wypuszczają i bardzo często jest tak, że ci klienci, którzy kupili sobie coś u danego producenta, często wracają z powrotem po kolejne i robią kolejne zakupy u tego producenta. I teraz na koniec tak naprawdę ostatni, finalny efekt moich rozmyślań na temat tych firm produkcyjnych, bo Pomyśleli sobie byście, że jak taka firma ze Stanów Zjednoczonych, która obecnie rozesłała wszystkich swoich pracowników po domu i oni pracują zdalnie, jak oni mogą wspomóc walkę z pandemią koronawirusa na świecie? Otóż mogą to zrobić i robią to bardzo skutecznie. Bardzo mi się podoba social marketing niektórych firm, które produkują plecaki czy też torby podróżne. Chociażby potrafią przeznaczyć dochód z całego swojego tygodnia sprzedażowego. W zeszłym tygodniu jedna firma przekazała w całości swój dochód na walkę z pandemią koronawirusa. No w tym przypadku w Stanach Zjednoczonych, no bo na tamtym rynku głównie działają i stamtąd sprzedają swoje produkty. Ale są też firmy, które wspierają biznesy lokalne, co mi się bardzo podoba. Wandrd na przykład poinformowała swoich klientów, że jeśli wesprzesz lokalny biznes, jeśli wesprzesz taką domową krawcową, która szyje maseczki dla służby zdrowia i przedstawisz im rachunek na jakąkolwiek kwotę, ważne, że wsparłeś lokalny biznes i pomogłeś w walce z tą pandemią koronawirusa, to oni tobie też pomagają i robią tobie zniżkę 25-30%, robią rabat na produkty ze swojej strony internetowej. Co więcej, takim jeszcze bardzo ważnym aspektem jest aspekt angażowania swoich klientów i swoich obserwatorów. To są ludzie, którzy robią wideo, fotografowie, freelancerzy, wszyscy ci, którzy zostali obecnie uziemieni w domu i te podtrzymanie kontaktu, bardzo mi się podoba forma podtrzymania kontaktu ze swoimi klientami. Wymyślają dla nich przeróżne konkursy, w których do wygrania są produkty oferowane przez tych producentów. I teraz patrząc na to wszystko, ci producenci bijący się o nas, klientów potencjalnych, oferują naprawdę wiele, ale oferują naprawdę wiele różnych rzeczy, więc my musimy mądrze wybierać z tego, co oni nam oferują, tak żeby nie sprzedawać tego za chwilę na rynku wtórnym, tylko żeby racjonalnie podjąć tą decyzję, przemyśleć decyzję, jak wybrać najlepszy dla nas plecak, czy jak wybrać najlepszą dla nas torbę podróżną.